Cześć, nazywam się Anna Konieczna, a Ty nauczysz się ze mną rachunkowości. Dzisiaj opowiem Wam o nieco problematycznym koncie korygującym. Problematycznym dlatego, że większość osób, które dopiero rozpoczynają naukę rachunkowości, nie potrafią zrozumieć, co to jest to konto korygujące, po co ono w ogóle funkcjonuje. Ja postaram się to nieco rozjaśnić. Jeżeli jeszcze nie wiesz, jak funkcjonuje konto aktywne, to bardzo Cię proszę, wróć do filmiku numer dwa, w którym omawiam konto aktywne, gdyż konto aktywne i konto korygujące są ze sobą bardzo ściśle związane i bez zrozumienia konta aktywnego nie pojmiesz, czym jest konto korygujące. Konta aktywne opierają się na bilansie, jak już wcześniej sobie wyjaśniliśmy, a konkretnie na aktywach w bilansie. Natomiast konta korygujące korygują zawsze konta aktywne. I konta korygujące nie występują samodzielnie w bilansie jako odrębna pozycja. Zawsze wchodzą do jednej pozycji razem z kontem aktywnym. Na przykład pozycja w aktywach trwałych wartości niematerialne i prawne występuje jako konto aktywne o nazwie właśnie wartości niematerialne i prawne. Jednak w bilansie w tej pozycji nie znajdziecie tylko i wyłącznie konta wartości niematerialne i prawne. Owszem, jest to część składowa. Konto wartości niematerialne i prawne, które jest kontem aktywnym, znajduje się w tej pozycji, ale również mamy tutaj konta korygujące. Jednym z nich jest umorzenie wartości niematerialnych i prawnych. Kolejnym kontem korygującym mogą być odpisy aktualizujące wartości niematerialne i prawne, natomiast na ten moment nie będziemy sobie o tym mówić, gdyż jest to temat już bardziej zaawansowany. Przejdźmy zatem do kont księgowych. Ponieważ konta korygujące nie funkcjonują samodzielnie, będziemy sobie omawiać konto aktywne razem z kontem korygującym, żeby pokazać te zależności pomiędzy tymi dwoma kontami. Szybkie przypomnienie, każde konto ma stronę lewą, czyli stronę winien, i stronę prawą, czyli stronę ma, oraz ma swoją nazwę. O koncie aktywnym zapewne wszystko już wiesz, więc nie przypominam szczegółów. Przejdźmy do konta korygującego. Z tymi kontami jest taki problem, że stan początkowy może pojawiać się po stronie lewej, czyli po stronie winien, albo może pojawiać się po stronie prawej, czyli stronie ma. Tych kont korygujących mamy w rachunkowości zaledwie kilkanaście i niestety każde z nich może działać na innej zasadzie, ponieważ niektóre konta korygujące mają za zadanie przede wszystkim zwiększać wartość konta aktywnego, inne mają za zadanie zmniejszać wartość konta aktywnego, a w jeszcze innych przypadkach to już zależy od danej operacji gospodarczej. Ja lubię tłumaczyć, że konta korygujące działają tak jak konta aktywne. To znaczy, że jeżeli wpiszemy coś po lewej stronie konta, po stronie winien, to znaczy, że tak naprawdę zwiększamy aktywa w bilansie.
Jeżeli zapiszemy coś po prawej stronie na koncie korygującym, po stronie ma, będzie to oznaczało, że tak naprawdę zmniejszamy wartość aktywów w bilansie. Te dwa konta stanowią tak naprawdę jedność, wchodzą razem do jednej pozycji w bilansie, dlatego nigdy nie rozpatruję ich oddzielnie. W wielu opracowaniach można spotkać się z takim stwierdzeniem, że konta korygujące działają tak jak konta pasywne, natomiast ja nie lubię takiego stwierdzenia. Tak jak mówiłam wcześniej, wolę tłumaczyć konta korygujące jako jedną pozycję razem z kontami aktywnymi. W takim razie te plusy i minusy zapisuję w taki sam sposób jak na koncie aktywnym. Konta korygujące, tak jak każde konto, zamyka się na koniec okresu, wpisując obroty debetowe, czyli zliczając lewą stronę konta, oraz wpisując obroty kredytowe, czyli zliczając prawą stronę konta. Następnie oblicza się stan końcowy. Jak już zapewne się domyślacie, skoro konto korygujące ma stan początkowy albo po stronie winien, albo po stronie ma, to podobnie będzie w przypadku salda końcowego. Będzie ono albo po stronie winien, albo po stronie ma. I teraz w przypadku, kiedy obroty debetowe są większe od obrotów kredytowych, to to saldo końcowe wpiszemy po stronie ma, po stronie kredyt, natomiast pamiętamy, że jest to saldo końcowe debetowe, ponieważ to strona debetowa była większa. W takiej sytuacji, przenosząc salda końcowe do bilansu, w jednej pozycji w bilansie zobaczymy saldo końcowe konta aktywnego plus saldo końcowe konta korygującego, czyli to konto korygujące zwiększy nam wartość aktywów w bilansie. Sytuacja z saldem końcowym konta korygującego może być nieco inna. Przyjrzyjmy się przypadkowi, kiedy to obroty kredytowe są większe od obrotów debetowych. W takim wypadku saldo końcowe jest wykazywane po stronie lewej, po stronie winien. Natomiast pamiętajmy, że jest to saldo końcowe kredytowe, gdyż to strona kredytowa jest większa. I w tej sytuacji od salda końcowego aktywów będziemy odejmować saldo końcowe konta korygującego. Konto korygujące pomniejszy nam wartość aktywa w bilansie. Przeanalizujmy to jak zwykle na przykładzie. Za konto aktywne wstawimy wartości niematerialne i prawne. Załóżmy, że posiadamy jakąś licencję na program komputerowy o wartości dziesięć tysięcy złotych. Wartości niematerialne i prawne oraz środki trwałe podlegają amortyzacji, czyli inaczej zużywają się. W przypadku wartości niematerialnych i prawnych mówimy tu bardziej o zużyciu technologicznym czy ekonomicznym, a zużycie fizyczne dotyczy bardziej środków trwałych. Poprzez księgowanie amortyzacji pokazujemy, że wartość niematerialna i prawna traci na wartości, natomiast powstaje nam koszt.
My się na razie nie skupiamy na kosztach, skupmy się na pokazaniu tego zmniejszenia wartości niematerialnej i prawnej. Warto tutaj jeszcze dodać, że amortyzacja pokazywana jest w stosunku rocznym. Na przykład nasza wartość niematerialna i prawna będzie traciła co roku o dwa tysiące ze swojej wartości. I amortyzację widzimy w każdym roku jako wartość dwóch tysięcy. Natomiast chcąc pokazać, ile jest warta obecnie nasza wartość niematerialna i prawna, to musimy tę amortyzację skumulować. Czyli w pierwszym roku mamy utratę wartości o dwa tysiące, w drugim roku znowu o dwa, łącznie o cztery tysiące, w trzecim roku znowu o dwa tysiące maleje wartość niematerialna i prawna, więc łącznie mamy już sześć tysięcy. I to takie kumulowanie tej amortyzacji nazywa się umorzeniem. I to jest właśnie nazwa naszego konta korygującego – umorzenie wartości niematerialnych i prawnych. To konto może się nazywać także odpisy umorzeniowe wartości niematerialnych i prawnych. Bardzo częstym błędem początkujących jest to, że zamiast pokazywać tą skumulowaną amortyzację na koncie umorzenie wartości niematerialnych i prawnych, pokazywana jest ona bezpośrednio na koncie wartości niematerialne i prawne po stronie ma, bo mamy tam minus. Wydaje się logicznym, że można w takim razie wpisać tutaj na tym koncie to pomniejszenie wartości. Niestety nie księgujemy tego w ten sposób. Konto wartości niematerialne i prawne, czyli konto aktywne, jest zarezerwowane do księgowania tylko wartości początkowej, a zmniejszenie wartości poprzez umorzenie księguje się już na koncie korygującym. Wcześniej mówiłam Wam, że w przypadku kont korygujących stan początkowy może być po stronie winien, może być po stronie ma. I to zależy od tego, do czego służy nam dane konto. Umorzenie wartości niematerialnych i prawnych, jak już sobie powiedzieliśmy, służy do pomniejszania wartości niematerialnej i prawnej, dlatego to strona ma zawsze będzie większa i to po stronie ma będziemy zapisywać saldo początkowe. Załóżmy, że nasza licencja, którą zakupiliśmy w poprzednim roku za dziesięć tysięcy, została zamortyzowana o dwa tysiące. To znaczy, że wartość tej licencji zmalała o dwa tysiące. Było to zapisane na koncie umorzenie wartości niematerialnych i prawnych, dlatego teraz możemy zaobserwować na tym koncie saldo początkowe po stronie ma. Jesteśmy w kolejnym roku obrotowym i ta licencja ponownie traci na wartości o dwa tysiące złotych. Dopisujemy to po prawej stronie tego konta, czyli pomniejszamy wartość niematerialną i prawną. Z takimi saldami początkowymi i z takim zapisem kończymy rok obrotowy, zamykamy konta, podkreślając je. Najpierw konto aktywne, wpisujemy obroty debetowe, obroty kredytowe, których oczywiście tutaj nie ma.
Saldo końcowe to w takim razie obroty debetowe minus obroty kredytowe, czyli dziesięć tysięcy. Jest to saldo końcowe debetowe, ponieważ to tam jest większa wartość. Podkreślamy ponownie, dopisujemy ponownie obroty i symboliczny znak równości. To samo robimy z kontem umorzenie wartości niematerialnych i prawnych. Sumujemy obroty debetowe, których oczywiście tutaj nie ma, obroty kredytowe w wysokości czterech tysięcy. W takim razie nasze saldo końcowe będziemy zapisywać po stronie winien, ponieważ obroty kredytowe są większe. Jest to saldo końcowe kredytowe. W takim razie te cztery tysiące pomniejszą wartości niematerialne i prawne w bilansie. Podkreślamy konto ponownie, ponownie wpisujemy obroty, stawiamy symboliczny znak równości i analizujemy, jaka wartość tej licencji trafi do bilansu. Od salda końcowego konta aktywnego odejmiemy saldo końcowe konta korygującego, czyli od dziesięciu tysięcy odejmujemy cztery tysiące. W bilansie wykażemy wartość niematerialną i prawną w wysokości sześciu tysięcy złotych. Zerknijmy jeszcze raz na bilans. W wartościach niematerialnych i prawnych pokażemy sześć tysięcy, czyli dziesięć tysięcy minus cztery tysiące. Mając przed oczami bilans otwarcia i widząc tam sześć tysięcy złotych, to wcale nie musi oznaczać, że będziecie otwierać konto wartości niematerialne i prawne w wysokości sześciu tysięcy. To może oznaczać, że tak naprawdę otworzycie konto wartości niematerialne i prawne w wysokości dziesięciu tysięcy i do tego otworzycie konto korygujące umorzenie wartości niematerialnych i prawnych, na którym zapiszecie saldo początkowe cztery tysiące, tylko saldo początkowe po stronie ma. Saldo, które zmniejszy nam wartości niematerialne i prawne. Taka sama sytuacja może mieć miejsce jeszcze w przypadku innych kont, na przykład środki trwałe i umorzenie środków trwałych, materiały i odchylenia od cen ewidencyjnych materiałów, należności krótkoterminowe i odpisy aktualizujące wartość należności krótkoterminowych. Tych kont korygujących, tak jak już wspominałam, jest kilkanaście. Mam nadzieję, że w tej chwili rozumiecie już, jak funkcjonują konta korygujące oraz jak one wpływają nam na wartość aktywów w bilansie. Jeżeli wiedza podana w tej formie podoba Wam się, to zachęcam Was serdecznie do subskrybowania naszego kanału oraz dodania łapki w górę. Dziękuję bardzo za uwagę i do następnego razu.